O Jezu. No. Dzisiaj... Chodź, chodź, chodź. Dzisiaj zupełnie z innej beczki. Będziemy sobie, powiemy o czymś zupełnie innym, bo ostatnio było dużo o ćwiczeniach, o zawodach, czyli same nudne w zasadzie rzeczy. Dawno nie mówiłem nic takiego, od siebie, typowo, więc stwierdziłem, że dzisiaj powiem parę słów od siebie skierowanych do Was. Oczywiście wszystkie filmiki są skierowane do Was. Natomiast dzisiaj będzie z zupełnie innej beczki, nie dotyczącej ćwiczenia, nie dotyczącej zawodów, diet, ani innych pierdołów. A tobie co się dzieje? Uspokój się. No. <clears throat> Słuchajcie, namnożyło się ostatnio bardzo dużo takich internetowych gwiazdek Facebooka, internetowych tam blogerów czy wideoblogerów na YouTubie. Jest to związane przede wszystkim z rozwojem branży fitness w tym kraju. Tak ostatnio sobie analizowałem ostatnie 10 lat branży fitness, jak to w Krakowie na przykład wygląda i mniej więcej ilość klubów, takich dobrze wyposażonych klubów w przeciągu ostatnich 10 lat w Krakowie wzrosła mniej więcej ośmiokrotnie, czyli jest to bardzo duży wzrost. Bardzo dużo powstało nowych klubów, namnożyło się dużo nowych trenerów. W zasadzie tych trenerów przedtem nie było zbyt wiele, ponieważ 10 lat temu mało które siłownie miały jeszcze swoich trenerów, przynajmniej tutaj na terenie Krakowa. Tych trenerów można było w całym Krakowie takich zdecydowanie z wiedzą można było policzyć na palcach jednej ręki, natomiast na dzień dzisiejszy tych trenerów jest multum, kursy się robi trwające tam tydzień i wychodzą nowi kadeci, nowe gwiazdy trenerskie, w cudzysłowie oczywiście. Więc co za tym idzie? A tak jak wszędzie, tak jak w gospodarce, spadł poziom, spadła jakość usługi. Więc ci trenerzy niestety, którzy są dzisiaj w większości na siłowniach, niestety 80% tych trenerów na siłowniach w ogóle nie powinno tam pracować, nie są związani z branżą, nie mają podstawowej wiedzy, nie potrafią przekazać tej wiedzy, nawet jeżeli gdzieś tam jakiś rąbek jej zahaczyli i czegoś się nauczyli, coś wyciągnęli z kursów i coś się douczają sami, często nie potrafią przekazać wiedzy od podstaw. Ale przede wszystkim większość z tych trenerów nie ma po prostu tej podstawowej wiedzy, <clears throat> wiedzą tylko to, co im na kursie przekazano, a jak się sami domyślacie, pewnie w tygodniowym kursie trwającym tydzień nie da się zbyt wiele z takiego kursu wyciągnąć w stosunku do ogromu wiedzy, jaką ma osoba, która Trenuje od wielu lat, od wielu lat się tym interesuje, <clears throat> czyta, doszkala się, prawda, szpera po internecie, czyta na temat nowości odnośnie metod treningowych, odnośnie dietetyki i tak dalej, i tak dalej. Więc niestety jakość usługi spadła, jeżeli chodzi o usługi trenerskie. Oczywiście znajdziecie też dobrych trenerów, ale no to mówię dalej, jest to co najwyżej 20% trenujących, pracujących w klubach fitness trenerów i podobnie można zauważyć to na przykładzie internetowych tam blogerów, wideoblogerów, czy właśnie takich gwiazdek facebookowych profili, fanpage'ów. A największy wpływ na to, co się dzieje na tym rynku, tak samo jak na rynku siłowni, trenerów, tak samo na to, co dzieje się w internecie, macie wpływ wy. A więc tutaj generalnie zależy to od Was, od widzów, gdzie klikacie lajka, gdzie oglądacie, gdzie się subskrybujecie i jak przesiewacie przez sitko rzeczywiste profile, czy rzeczywiste wideoblogi, rzeczywiste właśnie profile fanpage na Facebooku, które cokolwiek wnoszą. Bo dla mnie generalnie profil na Facebooku, na którym ktoś wkleja tylko co chwilę jakaś gwiazdka, pseudogwiazdka fitnessowa, pseudogwiazdka kulturystyczna, wkleja co chwilę tylko swoje zdjęcia zrobione komórką do lustra na siłowni, czy w szatni, czy w kiblu w domu rano. I generalnie 90% materiału, który umieszcza na swoim fanpage'u, to są właśnie fotki strzelane z ręki telefonem do lustra. To jest generalnie taki profil, taki fanpage nic nie wnosi, trzeba sobie to jasno powiedzieć i tutaj po prostu jeżeli klikacie na takie profile, jeżeli je lajkujecie, jeżeli gdzieś tam to oglądacie, to nabijacie takim ludziom i dajecie im motor do działania, żeby oni co chwilę wrzucali te durne fotki. A jest to tak samo <clears throat> jak na rynku. Jeżeli kupują ludzie gówniany produkt, jeżeli ludzie idą i kupują gówniane produkty, to nabijają portfele firmom, które produkują gówniane rzeczy i dajecie im pole do działania, ponieważ mają fundusze, mogą sobie działać. I tak samo jest tutaj. Natomiast oczywiście tutaj nie przekładać to dokładnie na pieniądze, ale powiedzmy na jakąś tam sławę, na jakiś tam motor do wrzucania kolejnych fotek strzelonych, kurde, do lustra. <clears throat> Czy nagranie kolejnego filmiku, na którym osoba stoi i przez 5 minut ugina jej ręce, robiąc biceps jedną za drugą serią, nie wiem, sapiąc tylko do kamery i napinając bułę.
Jeżeli macie trochę oleju w głowie, to potraficie przecedzić przez siteczko takie profile i takie wideoblogi i wyciągnąć z tego wnioski, który profil, który wideoblog jest oczywiście wartościowy. Moglibyście tutaj powiedzieć, że na pewno będą takie, <clears throat> bo ktoś tam na pewno strzeli w jakichś komentarzach, że ja tutaj sieję hejtem. Jak najbardziej. Rzeczywiście mogę jasno powiedzieć to, że sieję hejtem oczywiście i użyję tu brzydkich słów. Po prostu dla mnie takie profile są gówno warte. Jeżeli ktoś ma trochę oleju w głowie, to potrafi też przecedzić to właśnie przez sitko i też sobie wybrać takie profile, takie wideoblogi, które cokolwiek wnoszą, które posiadają jakieś rzetelne informacje, które rzeczywiście przekazują jakieś konkretne informacje, a nie tylko właśnie gdzie ktoś ma nagrany filmik, jak stoi i pompuje biceps, to jest cały, nie wiem, przekaz, nie wiem do czego to jest przekaz. Z takich stop klatek można sobie teledysk durnowaty skleić <clears throat> i wrzucić teledysk i sprzedać z jakimś singlem w dobrym nakładzie do stacji radiowych i do telewizji muzycznych. A tych rzeczywistych profili i tych rzeczywistych wideoblogów, które przekazują jakieś informacje, nie jest wiele. Tylko musicie pamiętać, że to od Was zależy, co klikacie, co lajkujecie, co polecacie swoim znajomym. Nie, że ja zobaczę jakiś profil na Facebooku, że ktoś wrzucił i wrzuca co chwilę zdjęcia zrobione w szatni po treningu, czy na siłowni do lustra i widać na nich kawałek wystającej żyły na bicepsie, czy że ktoś ćwiczy nogi, kurde, jakaś laska ćwiczy nogi w stringach na siłowni i ja od razu lajkuję, bo nie wiem, bo wydaje mi się, o super, no to kliknę lajka. Nie, ale co z tego? Czy to coś wnosi? Czy to, że ta osoba co drugi dzień wrzuci zdjęcie w innym outficie, kurwa, na siłowni, w innych ciuchach, ćwicząc inne ćwiczenie, czy napinając się w innej pozie do lustra, z inną fryzurą, <clears throat> czy w innym tank topie, czy nie wiem, z innym tatuażem. Czy to w ogóle coś wnosi do waszej wiedzy, którą wy chcecie rozszerzać poprzez oglądanie wideoblogów, czy czytanie jakichś, czy śledzenie jakichś profili na Facebooku? Bo nie wydaje mi się, żeby to zbyt wiele wnosiło. A takich gwiazdeczek internetowych namnożyło się od chuja, za przeproszeniem. I powinniście wy decydować o tym, kogo promujecie, komu wierzycie <clears throat> i też bardzo dobrze by było czasami weryfikować informacje.
Jeżeli słyszycie coś, co Wam się wydaje, że ktoś mówi w jakimś filmiku, czy napisze i wydaje Wam się, że to jest niezgodne z prawdą, to można się przekopać troszeczkę w internecie i sprawdzić, czy rzeczywiście ta osoba ma rację z tym, co mówi. Bo bardzo często ludzie używają tam <clears throat> różnych stwierdzeń i różne walą teorie, które nie są prawdziwe, bo po prostu się nie znają, albo powielają jakieś schematy, które są utarte od, nie wiem, 20-30 lat, które są tak oczywiste, że po prostu na każdej pierwszej lepszej stronie w internecie, wpisując w Google hasło, znajdziecie miliard odpowiedzi na to pytanie. I powielanie takiej informacji też świadczy o tym, że ten profil czy ten wideoblog tej osoby niewiele wnosi, bo jeżeli ktoś powiela informację, która jest znana od XXX lat, to jeżeli taka osoba nie idzie do przodu, nie wykazuje jakiejś inicjatywy, jeżeli nie tworzy czegoś nowego, nie mówi o jakichś nowych metodach, o nowych sposobach, o nowych, nie wiem, dietach, ciekawostkach, istotnych rzeczach, które nie są w powszechnej wiedzy, a są ciekawe i mają wpływ rzeczywiście na trening, dietę czy suplementację, to jeżeli <clears throat> ktoś nie wnosi takich nowych informacji, no to nie wnosi nic nowego. Jest jedną z tysiąca osób, które tak naprawdę jak wychodzi na siłownię i coś tam słyszało i nie wiem, i poćwiczyło i od razu robi z siebie jakieś guru. A co jeszcze? Wracając tutaj do tematu tych blogów, gwiazdeczek i klubów fitness, których się namnożyło. Oczywiście jest to bardzo dobrze, że tych klubów fitness się namnożyło, bo przez to mamy dostęp do dobrych siłowni, dobrego sprzętu, sprzętu porządnych firm i to jest bardzo dobrze dla każdej ćwiczącej osoby, że to poszło tak do przodu. Oczywiście straciło na jakości, jeżeli chodzi o usługę trenerską w klubach fitness, natomiast zyskało grono osób, które rzeczywiście chce ćwiczyć porządnie, ćwiczy od lat. Kiedyś nie miało dostępu do tak dobrze wyposażonych siłowni, albo te dobrze wyposażone były dużo droższe. Natomiast teraz przez ten rozwój siłowni mamy dostęp w wielu miejscach miasta, na przykład tak jak to wygląda w Krakowie. Praktycznie w każdej części Krakowa w promieniu 2 kilometrów jest przynajmniej parę dobrych siłowni, przynajmniej są 2-3 dobre siłownie. Więc nie trzeba nigdzie daleko jeździć, są dobrze wyposażone siłownie w różnorodny sprzęt, dobrej jakości, z dobrym zapleczem, czyli z dobrą szatnią, z dobrymi prysznicami i tak dalej. Jest czysto, jest schludnie, sprzęt jest porządny, jest miła atmosfera, jest kultura, chociaż z tym różnie bywa, ale przede wszystkim jest dobry sprzęt, jest dobre właśnie zaplecze takie sanitarne.
No i do tego ceny karnetów też są przez to niższe, ponieważ w momencie, gdy mamy dużo siłowni dostępnych na rynku, no to wiadomo, że te siłownie ze sobą konkurują i cena w karnetu z reguły nie przekracza dużo ponad 100 zł i można taki karnet full open na dobrej siłowni za około 100 w większości przypadków kupić. Oczywiście też systemu typu Benefit, czy tam Fit Profit, czy Fit Flex, które umożliwiają posiadanie jednej karty i wchodzenie do wielu klubów, do basenów i tak dalej. To jest jeszcze większy, kolejny plus z tego rozwoju branży fitness. Natomiast tutaj z tym rozwojem branży fitness, z rozwojem jako takim siłowni, miejsc, gdzie się ćwiczy, też niestety poszedł rozwój <clears throat> różnych takich metod treningowych, które są innowacyjne, ale tak naprawdę są stworzone na podstawie starych metod, starych zasad, które już wcześniej były znane, już wcześniej były wykorzystywane, tylko ktoś im dał piękną oprawę marketingową, piękną otoczkę marketingową, wypracował różne hasła, zrobił cały marketing, powiedzmy rozpropagował to przez jakichś znanych sportowców, którym zapłacił i poszło to w świat. Mówię tutaj o <clears throat> różnych rodzajach zajęć. Na przykład, no tutaj nie będę dokładnie może jakiś tam krytykował, ale jedną taką metodą treningową, którą trenerzy w klubach wciskają ludziom za duże pieniądze, ponieważ w klubach, jak wiecie, trening personalny z reguły kosztuje w granicach, zależy od klubu, w granicach 70 nawet do 140 zł. Powiedzmy w tych klubach, gdzie są te treningi droższe, czyli przekraczają 100 zł za jeden trening, a głównie w tych klubach, gdzie też niestety duża część kadry trenerskiej nie ma podstaw do tego, żeby tak naprawdę określać się jako trener personalny, prowadzi różne tego typu zajęcia, które są właśnie fancy, czyli są takie, wiecie, no, na topie, modne. I między innymi tutaj wykorzystywanie TRX-ów na w pełni wyposażonej siłowni, <clears throat> w pełni wyposażonej w sprzęt wysokiej klasy, w różnorodne maszyny i różnorodne stanowiska z wolnym ciężarem czy półwolnym ciężarem, maszyny typu Hammer Strength, gdzie talerze zakłada się na dźwignię. Więc wykorzystywanie Z treningu TRX na siłowni w pełni wyposażonej jest tylko po to, żeby wydoić z klienta pieniądze i zachęcić go do ćwiczenia. Oczywiście to jest fajne, no bo klient się cieszy, że ćwiczy coś innego niż siedzenie na maszynach. No tak naprawdę to na dłuższą metę rezultatów większych nie przynosi, ponieważ TRX pewnych kierunków ruchu, pewnych ćwiczeń nie da się na taśmach wykonać i potrzeba w pewnym momencie większej ilości bodźców, żeby rozwijać. Tak naprawdę prawidłowe ćwiczenie na TRX-ie techniczne wymaga też już uzyskania jakiejś siły, bo jeżeli wrzucimy na TRX-a osobę, która nie ma wypracowanej żadnej siły, nic nie ćwiczyła, powiedzmy ma jeszcze zwiększoną masę ciała, to ona nie będzie dokładnie technicznie wykonywać tych ćwiczeń, jeszcze sobie może zrobić krzywdę, jeżeli chodzi o obciążenie stawów, jakieś niekontrolowane tu ruchy, przez to, że nie są kierunki ruchów wyrobione, nie jest technika wyrobiona, nie potrafią stabilizować dobrze <clears throat> postawy. Przy niektórych ćwiczeniach można sobie jeszcze zrobić krzywdę. Ale abstrahując od tego, generalnie są to metody, wprowadzanie różnych takich metod, różnych dziwnych bajerów na siłownię jest głównie po to stworzone, głównie powstało dlatego, żeby od klientów wydoić jak najwięcej pieniędzy, jak najbardziej ich zachęcić do ćwiczenia. Tak jak mówię, jest to dobre, ale do czasu, ponieważ tak naprawdę tylko ciężki trening, podstawowy trening siłowy na maszynach daje najlepsze rezultaty i najlepszym tego przykładem jest to, że kulturyści jednak korzystają z maszyn, korzystają z wolnych ciężarów, korzystają z maszyn typu Hammer i raczej nie wykorzystują TRX-ów, jeżeli nie mają takiej potrzeby, chyba że ja wyjeżdżam gdzieś na urlop na tydzień czy na 2 tygodnie, gdzie nie będę miał siłowni, czy mam ochotę się odciąć od miasta i jadę sobie w góry, <clears throat> to na, nie wiem, parę dni będę siedział gdzieś tam, czy chodził po górach i sypiał w schroniskach, to sobie mogę takiego TRX-a wziąć, żeby wykonać tam ćwiczenia, gdzie nie będę miał warunków. To oczywiście jest jak najbardziej poprawne i w zasadzie po to TRX został wymyślony, żeby ćwiczyć tam, gdzie nie ma warunków, gdzie nie mam dostępu do siłowni, gdzie mam ograniczoną ilość miejsca, nie mam wolnych ciężarów, <clears throat> bo nie mogę ich ze sobą zabrać. Tam zabieram TRX-a i tam go wykorzystuję. Rzeczywiście tam on się przydaje i od czasu do czasu można sobie wyjechać właśnie na urlop i zabrać sobie taśmy ze sobą. Się mieszczą w małej torebce, w siatce małej, no nie? W bocznej kieszeni torby się zmieszczą, w bocznej kieszeni plecaka. Więc pamiętajcie, że wy jako widzowie, jako internauci, wy decydujecie o tym, co jest popularne, jakie osoby, jakie fanpage się rozwijają a jakie się nie rozwijają. Bo jeżeli będziecie bezmyślnie na wszystko klikać like, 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 to nabijacie tym jełopom, którzy nic nie wnoszą, nabijacie im popularność. Tak samo, jeżeli będziecie chodzić na siłownię <clears throat> i kupować trening, to mówię do bardziej zamożnych ludzi, bo nie każdego stać na trening personalny. Jeżeli będziecie chodzić na siłownię i płacić po 140 zł czy 120 zł za trening personalny, na którym będą was trenerzy brać na w pełni wyposażoną super siłownię i każą wam ćwiczyć na taśmach, albo każą wam robić pompki, czy jakieś przysiady, czy nie wiem, same brzuszki, to wy im nabijacie kasę takim klubom. Niestety trenerzy też z tego nie uzyskują pełnej, oczywiście oni tam dostają małą część z tego, najwięcej zarabia klub. Więc to klub dba o ten marketing, o to, żeby rozpropagować jakąś tam nowoczesną zza oceanu technikę, system ćwiczenia z jakimiś bajerami, z jakimiś przyrządami. I pamiętajcie o tym, że wy jako klienci w takim klubie decydujecie o tym, <clears throat> jacy trenerzy są zatrudniani. Bo jeżeli wy będziecie się kierować, chcecie kupić ten trening personalny, stać was na to, chcecie ćwiczyć z takim trenerem, a to powinniście wybierać takich trenerów, którzy rzeczywiście coś sobą reprezentują. Najlepiej, jeżeli taki trener jest do tego jeszcze zawodnikiem, startuje w jakichś sportach sylwetkowych, on będzie miał na pewno największą wiedzę o diecie, o ćwiczeniach i na pewno nie każe wam ćwiczyć tylko i wyłącznie na taśmach, czy nie każe wam robić pompek tylko na siłowni, czy jakichś brzuszków, czy scyzoryków. Bo za przeproszeniem takie rzeczy to się robi na gimnastyce korekcyjnej. Przynajmniej tak się robiło, to się kiedyś nazywało gimnastyka korekcyjna, teraz się nazywa pilates. <clears throat> Co jeszcze mogę dodać? Jestem sfrustrowany i po prostu wkurzony tym, w jaką stronę idzie rozwój tej branży od strony nie rozwoju miejsc jako siłowni, tylko w jaką stronę idzie rozwój tej branży, jeżeli chodzi o wiedzę, o to, co przekazują instruktorzy, jaki jest poziom instruktorów, jaki jest poziom i przekaz tego, co idzie w internecie. I musicie pamiętać, że wy o tym decydujecie, nikt inny. Więc weźcie sprawy w swoje ręce i po prostu nie klikajcie na byle co i nie nabijajcie klubom za gówniane treningi pieniędzy, bo to są wasze pieniądze i trzeba to szanować po prostu. Tyle, nie? Zdechlaku? Chodź tu. No. Ze zdechlakiem się dzisiaj z wami żegnamy. Pies jest zadowolony, bo se wreszcie posiedział na łóżku, jak wróciłem z Niemiec. Przez tydzień siedział sam w domu, rodzice tu zaglądali, a teraz jest bardzo happy, jak zresztą widać, łóżka do góry, tak? Tak? Jesteś happy? No to dobrze, cieszę się. Pozdrawiam Was.